Art Interwencje to przestrzeń prezentacji sztuki online. Artyści mówią i pokazują swoje dzieła. piętnaście minut na rozmowę i ekspozycję. Dzisiaj moim gościem będzie Filip Ignatowicz.
Siemanko, cześć, witam Was w moim mini działaniu performatywnym. Jak widzicie, jest już tutaj z nami taka symulacja YouTube'owej ramki, takiego trochę internetowego wideo, żebyście poczuli, o co w tym moim działaniu chodzi. A chodzi w nim o tworzenie wideo performance'u w odcinkach na YouTube'owy kanał, na który serdecznie Was zapraszam, bo kwintesencją tego mojego mini wideo performance'u jest youtuberskie zaproszenie Was do subskrybowania kanału Art Unboxingu. Zatem dajcie pod tym wideo łapkę w górę, kliknijcie w napis subscribe, a także w dzwoneczek. Serdecznie Was do tego zapraszam. A estetyka tego wideo i ta pozornie niedbała ramka to oczywiście nawiązania do estetyki D I Y, czyli do it yourself, do it on your own, takiej nieco wchodzącej w dialog z twórczością amerykańskiego rzeźbiarza Toma Sachsa, o którym na pewno zrobimy kiedyś znakomity odcinek na moim kanale. Serdeczne Wam dzięki, że jesteście tutaj z nami. Pozdrawiam Was. Na razie. Cześć.
Zacznę od czegoś zupełnie nietypowego, czyli pokażę Ci kawałek Ignacego, który mam w domu.
<laughs> dwa tysiące dwudziesty nie dość, że obfitował w pandemię, wirusy i tak dalej, to obfitował w wiele takich, powiedzmy, zrywów wolnościowych, protestów. To poczucie solidarności i gremialności jest bardzo pozytywne, ale w ogóle to, że trzeba robić rewoltę, żeby zawalczyć o swoje prawa, jest czymś takim trochę smutnym. Na tym obiekcie z tyłu jest instrukcja, jak wykonać koktajl Mołotowa. Jest to taki symboliczny gest, w którym zapałki jako jeden ze składników, który trzeba mieć, żeby koktajl Mołotowa wykonać, może się stać trochę takim apotropejonem i mają wyposażyć osobę, która je nosi i jest na proteście, w rodzaj takiej broni, ale symbolicznej, talizmanu, którym może się, powiedzmy, osłonić, niezależnie właśnie jaka władza wypuszcza na swoich obywateli przysłowiowe pały, które będą ludzi po prostu niszczyć. Zawsze powinniśmy stanąć jednak po stronie tych, którzy są na ulicy, tych, którzy ryzykują swoją wolność, zdrowie, życie. I to jest taki gest, wiesz, jednoczenia się, a jednocześnie jest to opowiedziane gadżetem reklamowym i produktem.
Czy, czy pracujesz nad, tym, nad czymś, co powinien mieć Polak w kieszeni?
Bootlegi, czyli rodzaj tych takich za-, zabawek robionych przez artystów, podróba prawdziwej takiej figurki akcyjnej, czyli masz blisterek, plecki i w środku jakąś tam figurkę rzecz. I może to będą takie artykuły, takie zabawki, które, tak jak powiedziałeś, Polak <laughs> powinien mieć albo Polak powinien się w nie wyposażyć.
Młodzi ludzie się buntują.
Mhm.
E, czy widzisz w tym jakąś e, pewną siłę dla sztuki?
Akta. Był ten taki moment, że młodzi ludzie za-, zaczęli się bać, że ta wolność internetu i to, co dla nas było całkowicie naturalne, czego byliśmy konsumentami, co wywalczyły dla nas wcześniejsze pokolenia i to, jak ta wolność właśnie w sieci się werbalizowała, była zagrożona. To był pierwszy taki moment, w którym ja wyszedłem na ulicę. Ten aktywizm przeciw zmianom klimatycznym jest bardzo kulturogenny. Strajki dzisiaj właśnie przez tą memetyczność języka internetu, protest jako taki staje się fantastycznym tekstem kultury do czytania. To, jaką wyobraźnią ludzie się popisują, jakimi skojarzeniami, żeby przygotować nawet transparenty, niezależnie od jakiego strajku i jaką sprawę reprezentują. To samo się pojawia, jeżeli chodzi o, chyba w Tajlandii nagle dmuchane jakieś takie kaczki do pływania stały się symbolem protestu. Nie wiedzieć skąd, jakby wydaje się to dość abstrakcyjnym gestem, prawie takim Jeffem Koonsem, który wyszedł na ulicę, żeby paradować. To jest trochę taka kultura easter eggów, intertekstu, rzeczy, które się zapętlają w znaczenia. Mnie fascynuje relacja sztuki i produktu, czyli ja w ogóle lubię, lubię na przykład vending, maszyny sprzedażowe w sztuce, nawet takie, że wrzucasz piątaka, przekręcasz i wypada ci z czymś kapsuła. Na bazie tych wszystkich wtedy klimatycznych protest-, protestacyjnych tablic, sloganów, haseł, z-, z-, zmiksowałem to i zrobiłem z tego tatuaże. Na wystawie po prostu wrzucasz piątkę, przekręcasz, wypada ci tatuaż i możesz sobie go przykleić na twarz, policzek, tak żeby był widoczny. Nie potrzebujesz transparentu jako takiego, że wystarczy hasło, a ty się stajesz medium dla tej idei, twoje ciało. Ai Weiwei chociażby dla mnie, no to jest takie uosobienie, co może pięknie powstawać na styku sztuki, kultury, właśnie aktywizmu. Chociaż Ai Weiwei mówi, że dla niego w ogóle sztuka to jest polityka, dla niego sztuka jest narzędziem politycznym. Na przykład jak patrzę na jesmenów, którzy pięknie taką prankowość, internetowość wykorzystują właśnie prawie że w materiałach typu w ukrytej kamerze, to można by wrzucić do takiej kategorii właśnie takiego pranku. To jest aktywizm, który korzysta metodycznie ze sztuki, albo sztuka, która jest uprawiana po to, żeby robić aktywizm, czyli ta granica się bardzo zaciera.
W momencie prezentacji, czy to jest wystawa, czy to jest muzeum, zderzenie obiektu z, z widzem, następuje fizyczny kontakt. A w momencie, kiedy przechodzimy do internetu za pomocą multimediów, ta fizyczność zostaje zerwana.
Tak.
Tracimy kontakt widza z żywym obiektem, efekt skali. Nie jesteśmy w stanie wziąć udziału we wszystkim, co widzimy w internecie. W tym momencie ten huxleyowski świat, którym jesteśmy zamknięci w monitorach, staje się naszą prawdziwą rzeczywistością. Artyści, którzy tworzą obecnie w mediach, są wizerunkami, czy są jeszcze prawdziwymi artystami?
Związek wizerunku z przedstawieniem w sztuce No to jest coś, od czego się w ogóle sztuka zaczęła. Ponoć jednym z tych takich magicznych rozumień naskalnych malowideł jest to, że człowiek chciał coś posiąść. W związku z tym narysował to, tak jakby przejmując to. Następnie takim innym przykładem, który w historii sztuki i kultury bardzo mnie fascynuje, to są adoranci Suzy. To była taka świątynia, w której cały dwór, powiedzmy władca, zamiast siedzieć w świątyni i całe życie spędzać na modlitwie, kazał się wyrzeźbić rzeźbiarzowi siebie i cały swój dwór z takimi w ogóle powiększonymi oczami jak w mandze. I podstawili siebie, żeby poniekąd oszukać bóstwo, że oni cały czas są w świątyni i zrobili takie substytuty siebie, a oni poszli na balety i korzystali z życia. Zjawisko artefaktu to jest też coś takiego, co już moim zdaniem nieco zostało przez sztukę i kulturę podważone. Bierzemy pod uwagę, że zjawisko efemeryczne może być dziełem sztuki, zjawisko takie jak performance, happening, działanie, interwencja, obecność. Artefakt może być wirtualny, może nie istnieć. To jest takie magiczne słowo content. Mówi się o content marketingu, o content creatingu. Łączy się stricte z tą treścią wygenerowaną w obszarze języka internetowego i kultury internetowej. To, co generują niektórzy instagramerzy, niektórzy influencerzy, niektórzy youtuberzy, ja nie widzę powodu, czemu miałbym nie patrzeć na to jak na tekst kultury. Jeżeli sztuka i kultura wielokrotnie w swoim jakby życiu asymilowała to, co zostało wygenerowane nawet w różnych obszarach, połykając, transplantując to, czego sama sztuka nie wykreowała, ale ściągając to z innych pól i interpolując, jakby kiełkując na swoim gruncie, to czemu jakby inaczej mamy patrzeć na ten content internetowy?
Są takie ugruntowane miejsca, w których jesteś w stanie położyć swój portfel i powiedzieć, ja tu zostawiam wszystko, co, co mam chcę, i wracam tu i to jest to samo miejsce i ten portfel cały czas jest. W świecie internetowym nic nie jest tym, czym jest.
Najlepiej to wszystko tłumaczy Baudrillard. Symulakrum, symulacja, wiesz. Jesteśmy sobie królestwem, które chciało stworzyć mapę tak dokładną i nigdy nie było zadowolone. Cały czas chciało mieć dokładniejszą mapę, więc w końcu ustaliliśmy, że ta mapa będzie w skali jeden do jeden do tego, co chcemy zmapować. Więc ta mapa przykryła to, na tym, czym żyliśmy pierwotnie i my teraz żyjemy na tej mapie, ale ta mapa nie była strukturą trwałą i teraz jakby ochłapy tej mapy tylko zostały i my trochę żyjemy na tych ochłapach i już jakby nie wiemy, co jest czym. Nie ma jednego paradygmatu, nie funkcjonujemy w społeczeństwie, które ma jednorazowe i raz ustalone definicje. Wszystko podlega weryfikacji i redefinicji. Zawsze było tak, że był jeden taki główny nurt, taki totalny mainstream, że były dane izmy w sztuce i one na dwie, trzy dekady determinowały tą kulturę. A obecnie jest tak, że nie ma jednej rzeczy, która by podważała inne. Może wokół siebie Tyle dyskursów funkcjonować równocześnie i żaden nie ma aspiracji, żeby być lepszy od drugiego, jeżeli te dyskursy są prowadzone w zdrowy sposób. W konsumowaniu życia Zygmunt Bauman uważa, że w niedalekiej przyszłości my będziemy mieć taką substytucję życia, że znajdziemy sobie kanały informacyjne, w których będziemy uczestniczyć w różnych życiach osób, w życiach, które jawią się nam być ciekawsze od naszych własnych żyć. I dzięki temu będziemy przeżywać ileś żyć jednocześnie, ileś żyć naraz. I jak teraz te słowa, gdyby je dokładnie przyłożyć do tego, co się dzieje obecnie, mam wrażenie, że w tym funkcjonujemy.
Spodziewaliśmy się, że media społecznościowe, a nawet wcześniej, że powszechny dostęp na przykład do telefonu spowoduje, że każdy mieszkaniec na ziemi może do siebie zadzwonić. Czyli teoretycznie mamy zbiorową świadomość. Polega na możliwości komunikacji i wymiany myśli. Wyobraźmy sobie taki model, w którym Rada Starszych podejmuje problem, dyskutuje, używa swoich doświadczeń, wiedzy i wagi emocjonalnej, aby podjąć właściwą decyzję i wydaje ją dla całej wioski. Jesteśmy w takim momencie, że tą Radą Starszych jest cała wioska i dos- korzysta z każdej możliwej dostępnej wiedzy. Kto co ma, wrzuca do worka. Ale się okazuje, że to nie funkcjonuje, ponieważ istnieją pewne blokady. Optymalizacja, zawężanie kręgów. Mogę odebrać od prezydenta Trumpa Twittera, ale on nie odbierze ode mnie. Mogę, mam do ciebie numer telefonu, ale ty do mnie nie odbierzesz. Czy myślisz, że idziemy w takim kierunku, że ten internet jednak przełamie tą barierę kastowości, hierarchizacji, optymalizacji, zawężania kręgów? Czy myślisz, że czeka nas powszechna świadomość?
Na pewno mogę zwrócić uwagę na ten aspekt i obietnicę, która się za internetem kryje. Aspekt demokratyzujący. Wielka figura nadaje komunikat, ma wielu słuchaczy, ale ma tak wielu słuchaczy, że on nie jest w stanie odebrać komunikatu zwrotnego od wszystkich. Ale jest ta szansa, że każdy z nas może się tą wielką figurą i swoje zasięgi zbudować, tą wielką figurą może się stać. Że te twoje treści, jeżeli są dobre i mają siłę przebicia i dostatecznie dużo ludzi poda je sobie i jeszcze polubi cię algorytm. Przez wieki kultura się raczej dzieliła na tych, którzy kulturę generują, tutaj użyjmy sobie tego słowa content, i tych, którzy ten content konsumują, czyli grupę odbiorców. Nie wiem, czy da się zrobić tak idealną sytuację, w której każdy tak samo będzie generował i tak samo będzie konsumował. I też ten aspekt substytucji to też nie jest taka czarna rzecz, która może się jakoś wydawała, bo zwykle Bauman jest kojarzony z jakimś takim pesymizmem w ocenie naszej współczesności.
Te stopnie y, takiego powszechności były przełamywane poprzez rewolucję, a rewolucje miały ofiary, a my sobie imaginujemy, że to się wszystko będzie odbywało bez ofiar.
To jest mechanizm rewolucji po prostu, tak, że odcinamy się tutaj, Grubą kreską, nie?
Tak.
Od przeszłości.
Nie, po prostu zabieramy, zabieramy to, co zostało zawłaszczone przez innych kręgów.
Natomiast jak w internecie wyobrażam sobie tą rewolucję właśnie w taki sposób, że algorytm nie stałby na straży tego, żeby jednak tworzyć takie lejki sprzedażowe, że właśnie wtedy ta demokratyczność internetu by się jeszcze szerzej otworzyła. Gdyby ten algorytm nie próbował tobie wcisnąć treści, które ci się mogą spodobać, które są podobne, które rokują, które im zagwarantują większą ilość kliknięć. Gdyby w internecie chcąc chcieć rozpętać tą taką rewolucję, to moim zdaniem to by były głowy, które by poleciały, czyli w cudzysłowie byłaby to głowa Zuckerberga i, i innych osób tego typu, którzy stoją za tymi największymi mediami i algorytmami. Natomiast głowy pojedynczych content kreatorów wydaje mi się, żeby nie poleciały, bo ludzie jakby wchodzą w nimi w jakąś relację, znają ich w jakiś sposób. To, to, to jest rodzaj takiego love marketingu, takiego trochę emocjonalnego małżeństwa i uczestniczenia w czyimś życiu, w, czyich podró- w czyichś podróżach. I dlatego ja wychodzę do moich odbiorców i tworzę takie działanie, które się nazywa art unboxing. W chwili, kiedy galerie sztuki są pozamykane, kiedy tej sztuki nie można dotknąć, zobaczyć. I dla mnie realny i możliwy kontakt ze sztuką i kulturą w dobie pandemii, poza tym, że mogę sobie to oglądać w sieci, to jest to, że po prostu przynosi mi ktoś paczkę listowną, otwieram tą paczkę i mam w rękach sztukę. Natomiast żeby nie zostać z tą sztuką sam na sam, a dokonać takiej transmisji tej, tej wartości, którą niesie za sobą kultura i każdy tekst kultury, korzystam z tego języka internetu, unboxingów i robię art unboxing. Wierzę w to, że zwłaszcza w takich czasach, jakie mamy teraz, czyli rozmawiamy wirtualnie też dlatego, bo jest po prostu pandemia, trudno się ze sobą spotkać w sposób bezpieczny, tak? To jest sytuacja, w której do ludzi musimy wychodzić z kulturą, opowiedzianą takim językiem, który będzie dla nich przyswajalny, który nie stanie ością w gardle. Sięgam po to, co internet już sam wygenerował. Mam tutaj przeogromną paczkę, w której wiem, że są znakomite klocki Lego. <laughs> Wyobraź sobie. I te klocki Lego nie są zabawką, tylko są tekstem kultury, niesamowitym tekstem kultury, bo zostały zrobione z fundacją Andy'ego Warhola w ogóle po śmierci Warhola.
Czy
To jest taki nowy produkt. Powiem więcej, ja skorzystam z sytuacji naszej rozmowy i ja zrobię, Marek, autoreklamę. Jeżeli chcecie zobaczyć, co jest w tej paczce i co ułożę z klocków Lego, to zapraszam Was na mój YouTube'owy kanał. Widzimy się na Art Unboxing. art unboxing kropka com Was od razu przekieruję do kanału, albo po prostu wyszukajcie Art Unboxing na YouTubie.
Na dziś to już wszystko. Mam nadzieję, że piętnaście minut na sztukę tygodniowo to nie jest wasz limit.